Witam Was serdecznie, moi drodzy. Nie powiem dzień dobry, ponieważ to nie jest dobry dzień. Powiem szczerze, że dawno nie odczuwałem takich nerwów przy oglądaniu reprezentacji Polski. Skażony tą martyrologią kolejnych porażek w ostatnich latach, przyzwyczaiłem się do takich uczuć jak apatia, przygnębienie, rozczarowanie, obojętność. Frustracja zdarzała się, muszę przyznać szczerze, dość rzadko. Ale po tym, co zobaczyłem w rywalizacji Malty z Polską, jedyne, co odczuwam, to są nerwy. Jeśli ktoś tutaj oczekuje teraz jakiejś wielce merytorycznej analizy statystyk, raportów Wyscouta, StatsBomba, rozkładania na czynniki pierwsze każdego detalu, półprzestrzeni, sorry, to nie jest czas w ogóle na coś takiego, ponieważ jeśli przytrafiają ci się mecze, w których szwankują absolutne podstawy, takie podstawy jak koncentracja, takie podstawy jak właściwe ustawienie w defensywie, czytanie na przykład górnej piłki, czy odpowiednie podejście do pojedynków, brak nonszalancji, odpowiednie prowadzenie piłki. Jeśli nie masz takich podstaw, to w ogóle nie ma sensu wchodzić w jakąś głęboką analizę tego, na przykład czy ktoś zagrał jako sześć, czy sześć i pół, czy osiem, czy osiem i pół. Co my zagraliśmy z tą Maltą? Wygrywamy trzy do dwóch, ale szczerze mówiąc, to było spotkanie koszmarne. To było spotkanie pod wieloma względami po prostu kompromitujące. Lecimy z tematem. Partnerem kanału jest X T B, aplikacja inwestycyjna, w której pracują moje pieniądze. Tak swoją drogą muszę się pilnować, żeby nie obudzić domowników, bo nie ukrywam, że trochę się we mnie gotuje po tym meczu, a dość rzadko mi się to zdarza, nie ukrywam, kiedy oglądam piłkę nożną, ale po tym, co zobaczyliśmy w meczu z Holandią, kiedy naprawdę bardzo wiele rzeczy się zgadzało, pomyślałem, kurczę, ta reprezentacja ma wreszcie takie odpowiednie nastawienie, taki odpowiedni mindset, że potrafi w odpowiedni pod kątem mentalnym sposób po prostu podejść do spotkania. I tutaj nawet na początku tej rywalizacji, na początku tej potyczki nazwijmy to, nie nazywajmy tego rywalizacją, na początku tej potyczki z Maltańczykami, pomyślałem sobie po tym strzale z dystansu Bartosza Slisza, fajnie, dobrze, że w ten sposób rozpoczynamy. Dobrze, że rozpoczynamy właśnie w ten sposób, że już w pierwszych minutach tak naprawdę wysyłamy nawet taki sygnał. Strzał z dystansu, okej. Trzeba od samego początku zaznaczyć swoją obecność, kiedy grasz po prostu z takim rywalem jak Malta. No ale potem co się okazało? Że my tę pewność siebie, którą dało się zauważyć nawet w tych pierwszych sekundach, my tej pewności siebie nie przekuliśmy po prostu w jakieś powielanie kolejnych akcji tego typu, w bombardowanie bramki Maltańczyków. My to przekuliśmy momentami w nonszalancję. W nonszalancję, czyli na przykład jakąś dziwną stratę Nikoli Zalewskiego, albo tę absolutnie głupią żółtą kartkę Nikoli Zalewskiego. Słuchajcie, żółte kartki można podzielić na totalnie idiotyczne i uzasadnione. Uzasadniona żółta kartka jest wtedy, kiedy popełniasz po prostu faul taktyczny i kasujesz jakąś nieźle zapowiadającą się kontrę. Na przykład była taka sytuacja w pierwszej połowie, kiedy sympatyczny Mbong z reprezentacji Malty, ale ten Mbong, którego oglądaliśmy od pierwszej minuty, po prostu szarpnął naszego piłkarza, powinna być żółta kartka, no ale sędzia Pajac w tamtej sytuacji, czy Pajacz, chyba tak to się czyta, no niestety tej żółtej kartki nie pokazał i w ogóle to nie była jego jedyna zła decyzja w tym meczu. Ale to już zostawmy. Jeśli Nikola Zalewski ma świadomość, znaczy inaczej, źle zadaję to pytanie, bo jeśli Nikola Zalewski ma świadomość, że jeśli obejrzy żółtą kartkę z Maltańczykami, to eliminuje się z pierwszego meczu w playoffach i eliminuje się w taki sposób, oglądając tę żółtą kartkę w takich okolicznościach na tym etapie meczu, to znaczy, że jest bardzo duży problem z głową Nikoli Zalewskiego, mówiąc wprost. I to mówiąc tak naprawdę bardzo delikatnie. I teraz moje pytanie jest takie. Czy Nikola Zalewski miał świadomość, że jeśli obejrzy żółtą kartkę w tym meczu i jeszcze w tak absurdalnym starciu, gdzie naprawdę można było tej kartki uniknąć, czy on coś takiego by zrobił, gdyby wiedział, że ta kartka go eliminuje? Bo moim zdaniem on nie wiedział. Bo jeśli Przemysław Wiśniewski na przykład ostatnio o tym opowiadał, Jan Urban obracał to w żart, że on nie wiedział po prostu, że, że się wykartkuje z kolejnego meczu, no to być może Zalewski też nie wiedział. Ale jeśli nie wiedział, to znaczy, że jest nieprofesjonalny i nieprzygotowany. Przepraszam, jestem zdenerwowany, dlatego że trudno mi sobie wyobrazić reprezentację Polski nie po tym meczu, czy nie po ostatnim meczu z Holandią, ale po ostatnich kilkunastu miesiącach grającą w playoffach bez Nikoli Zalewskiego. Mam nadzieję, że trener Urban coś wymyśli, ale niestety Nikola Zalewski, choć czasami coś się delikatnie odkleja, jest absolutnie fundamentalną postacią tej reprezentacji. Jest jednym pewnie z trzech najważniejszych piłkarzy tej reprezentacji, a biorąc pod uwagę ostatnie półtora roku, kto wie, nawet czy nie najważniejszym. I jak można się w taki sposób wyeliminować po prostu z tego pierwszego meczu w playoffach? To szczerze, ja bym wolał, żeby Rózga tu zagrał od pierwszej minuty, żeby pokombinować jakoś z ustawieniem, rotować tym Skórasiem pomiędzy wahadłem właśnie a podwieszonym napastnikiem, na takiej zasadzie po prostu. No, bo mi się w głowie nie mieści, jak można pokazać taki brak odpowiedzialności, jaki zademonstrował tutaj Nikola Zalewski. Ale wspomniałem wam, moi drodzy, o tym, że w tym meczu po prostu zabrakło tak naprawdę wszystkiego. Zabrakło odpowiedniej bazy. Mówiąc wprost, reprezentanci Polski nie zainwestowali wystarczająco dużo w to spotkanie, a jeśli was interesuje temat inwestycji, to oczywiście przypominam, że niedawno odbyła się wielka konferencja online, czyli X T B Investing Masterclass, na której można było usłyszeć mnóstwo ciekawych informacji właśnie a propos rynków, a propos inwestycji, a propos tego, dlaczego warto założyć konto I K E albo I K Z E. Jeśli wy w tej konferencji nie uczestniczyliście, to oczywiście przypominam, że cały content możecie dostać w linku, który znajduje się w opisie, a także w przypiętym komentarzu, po to po prostu, żeby zapewnić sobie bezpieczną przyszłość i żeby na emeryturze nie denerwować się rzeczami, na które człowiek po prostu nie ma wpływu, czyli na przykład reprezentacją Polski, bo nie ma co ukrywać, że absolutnie jest się czym denerwować. Słuchajcie, niektóre zachowania reprezentantów Polski w tym meczu to jest coś, co w ogóle wymyka się jakiejkolwiek logice. To znaczy, no mówiąc wprost, niektóre zachowania reprezentantów Polski, jeśli chodzi, jak wspomniałem wcześniej, o czytanie tych górnych piłek, zachowania Jakuba Kiwiora w defensywie, zachowania Przemysława Wiśniewskiego w defensywie, też jakaś no, kuriozalna żółta kartka na samym początku, w czwartej czy w piątej minucie. Jeszcze Przemysław Wiśniewski wchodzi w to spotkanie z Maltańczykami i mówiąc wprost, ja nie chcę użyć zbyt mocnych słów, choć gotuje się we mnie, Ma problemy z normalnym prowadzeniem piłki. Potem ogarnął się. I oczywiście ja mam w pamięci, że Przemysław Wiśniewski w ostatnim czasie był wartością dodaną dla tej reprezentacji. Ale nie możesz wejść w mecz z Maltańczykami na takim poziomie koncentracji. To, tak naprawdę to takie mecze powinny narzucać ci jeszcze większy wymóg stricte, jeśli chodzi o tę koncentrację. I odnoszę takie wrażenie, że gdyby, gdybyśmy mieli wskazać jednego piłkarza z naszej defensywy, który jakoś w miarę się wybroni, w miarę, w miarę, w miarę, to był to Tomasz Kędziora. Bo niektóre zachowania Kiwiora, czy niektóre zachowania Wiśniewskiego, w kontekście Wiśniewskiego zwłaszcza mam na myśli początek tej, tego spotkania, nie rywalizacji, no to po prostu wołały o pomstę do nieba. To był całkowity kryminał, który moim zdaniem wynikał wyłącznie z tego, że piłkarz nie jest podłączony do meczu, że jest wyłączony, że nie jest od-, w odpowiedni sposób skoncentrowany. A nie ma, słuchajcie, rzeczy, która irytowałaby trenera bardziej niż takie braki w koncentracji. Podkreślam, ja jestem przekonany, że Jan Urban, ciekawe czy kulisy Łączy Nas Piłka to pokażą, wchodząc do szatni po takim meczu, zademonstruje nam taką twarz Jana Urbana, którą oglądaliśmy na przykład w serialu dokumentalnym Canal Plus na temat tego, jak funkcjonują chłopcy z Zabrza, bo taki był tytuł właśnie tamtego serialu. I tam zobaczyliśmy Jana Urbana, który już nie był tylko takim jowialnym, uśmiechniętym wujkiem, który potrafił po prostu poklepać jakiegoś piłkarza po plecach. Tak jak to widzimy na przykład teraz w kulisach Łączy Nas Piłka, kiedy na przykład samochód zabiera Jana Urbana i jakiegoś piłkarza na konferencję, no i widać te, po prostu ten taki small talk pomiędzy selekcjonerem a piłkarzem i to wszystko wygląda bardzo fajnie. Ja mam taką nadzieję szczerze, że po takim meczu to po prostu latały tam krzesła i stoły. I to nawet niekoniecznie musiał narzucić sam Jan Urban. Być może zrobi to Lewandowski, być może zrobi to Zieliński, bo mam takie wrażenie, słuchajcie, że są takie mecze, przy których po prostu trzeba piłkarzami wstrząsnąć pod kątem mentalnym, nie taktycznym i tak dalej. Teraz słuchajcie, według danych SofaScore'a Bartłomiej Drągowski w tym meczu interweniował pięć razy. Swoją drogą w okolicach tam siedemdziesiątej ósmej, siedemdziesiątej dziewiątej minuty naprawdę nas uratował, bo byłoby bardzo, bardzo gorąco, a i tak do Drągowskiego też można mieć pewne zastrzeżenia, jeśli chodzi chociażby o piąstkowanie piłek, które mógłby łapać, ale to już zostawmy, bo to jest detal. Wracając. Drągowski interweniuje pięć razy, a sympatyczny Bonello interweniuje tylko raz. Zerkamy sobie dalej, słuchajcie, w te statystyki. No i widzimy, że Polska oddała osiemnaście strzałów. No wow, osiemnaście strzałów do dziesięciu, ale słuchajcie, jeśli chodzi o strzały z pola karnego, strzały z pola karnego w meczu z Maltą, Malta wygrała dziewięć do ośmiu. Jeśli chodzi o strzały spoza pola karnego, dla nas dziesięć do jednego. I czasami to były strzały rozpaczy. Ale wiecie, słuchajcie, co mnie uderza w tym meczu? Nawet nie to, że jeśli chodzi o kontakty z piłką w polu karnym przeciwnika, było dwadzieścia cztery do dwudziestu trzech. Dla nas, wow, wygraliśmy. Wygraliśmy o jeden kontakt z piłką w polu karnym. Dla mnie najbardziej uderzające w tym meczu po prostu było to, że to nie był mecz z cyklu Potentat gra po prostu z drużyną klasy C i ta drużyna klasy C po prostu ustawia bardzo głęboko autokar w swojej bramce i tyle. I ty bijesz głową w mur, tak lecisz po tej koronce od jednego skrzydełka do drugiego, nie znajdujesz po prostu tej luki. Nie masz miejsca na te decydujące podania. To nie był taki mecz. To był mecz absolutnie chaotyczny, szalony, ale też otwarty. Więc jeśli my w ogóle dopuszczamy do czegoś takiego jak otwarty mecz z Maltą, my jako reprezentacja, która ostatnio naprawdę poprawiła się stricte, jeśli chodzi o bronienie pola karnego, to znaczy, że coś poszło bardzo nie tak. Bo ja odnosiłem takie wrażenie, moi drodzy, że w tym meczu my tak naprawdę najlepiej czuliśmy się w tych fazach, kiedy nagle zaczęło się takie granie box to box. Wtedy nagle można było gdzieś wykorzystać Kamińskiego, Skórasia, który swoją drogą przy tym nieuznanym golu zrobił akcję naprawdę a la Vinicius i zachował się znakomicie. Te brawa Roberta Lewandowskiego też można powiedzieć były na swój sposób symboliczne. No ale co z tego, skoro wcześniej naprawdę no, kuriozalny błąd we własnym polu karnym popełnia Kuba Kiwior i po prostu daje argument sędziemu, żeby podyktować jedenastkę. Słuchajcie, piłkarzem, który wziął udział w trzech akcjach bramkowych, był Piotr Zieliński. I naprawdę do Zielińskiego nie mam pretensji w tym meczu, bo Zieliński, mimo że w tym ostatnim meczu z Holandią przyzwyczaił nas do tego, że posyłał właśnie głównie długie podania, tutaj nie, nie dość, że tego brakowało, bo po prostu nie mieliśmy za bardzo takich opcji. Nie udawało się wykorzystywać chociażby Pawła Wszołka w taki sposób. Strzelił gola po dobitce, super, ale zmierzam do tego. Piotr Zieliński notuje udział w trzech akcjach bramkowych, czyli dośrodkowanie ze stałego fragmentu, kiedy Robert Lewandowski zachował się znakomicie i świetnie uderzył głową. Kolejna sytuacja, kiedy zagrywa do Roberta Lewandowskiego i też znów mamy trochę szczęścia, Paweł Wszołek wkłada z niewielkiej odległości. No i trzecia sytuacja, czyli Piotr Zieliński oddaje strzał z dystansu, mamy rykoszet, no i pada bramka. Więc można dojść do wniosku, że w, w dwóch z tych trzech akcji bramkowych nam po prostu dopisało szczęście. I my w takich okolicznościach wygrywamy z Maltą, a i tak wygrywamy nieznacznie, bo tam pachniało znacznie większymi kłopotami. I oczywiście, gdyby nie ten błąd Kiwiora, to być może po golu na trzy do jednego, gdyby ten gol został uznany, choć oczywiście nie powinien być, być może worek by się rozwiązał, bo wtedy rzeczywiście zaczęło to wyglądać tak, że Skóraś zaczął łapać flow i tak dalej. Kamiński miał swoją sytuację, kiedy tak uderzył, można powiedzieć w swoim stylu, ale niestety znowu niecelnie. To był taki moment, kiedy rzeczywiście przy tym trzy do jednego zaczęło pachnieć, że o, zaraz będzie cztery, a może nawet będzie pięć, jak się rozpędzimy. Ale mimo wszystko, nawet gdyby ten mecz poszedł w takim kierunku, to i tak nie zamazałby tego strasznie negatywnego, momentami wręcz haniebnego obrazu reprezentacji Polski do tego momentu, ponieważ szwankowały naprawdę najprostsze rzeczy. Nawet słuchajcie, to zachowanie Michała Skórasia, do którego nawet trudno mi mieć jakieś, wiecie, gigantyczne pretensje po tym meczu, bo on starał się brać na siebie ten ciężar, inicjatywę, czasami mu nie wychodziło, czasami wchodził w jakieś dziwne pojedynki, ale dobra, ale to zachowanie Michała Skórasia w defensywie, to czytanie górnej piłki, No to jest też ewidentnie do poprawy, tak delikatnie mówiąc. Ewidentnie do poprawy. Zwłaszcza jeśli Michał Skóraś ma być wykorzystywany na pozycji wahadłowego, no to jak grywała na przykład Holandia z nami wcześniej? No zagrywanie na przykład na Dumfriesa, bo Dumfries, nie tylko dlatego, że Dumfries jest genialny, ale też dlatego, że tam grał Nikola Zalewski, który też miał problem właśnie z czytaniem takich piłek. Więc jeśli Michał Skóraś chce się po prostu rozwijać jako wahadłowy, a myślę, że skoro Jan Urban wystawia go na takiej pozycji, no to sygnał jest ewidentny, że powinien w takim kierunku się rozwijać, no to on też musi mimo wszystko tego typu rzeczy poprawić, no bo tro-, to jest trochę jednak elementarz gry defensywnej. Tylko że Skóraś na tym etapie kariery, jednak piłkarz, który kojarzył nam się w dużej mierze z grą ofensywną, jemu takie błędy się mogą przytrafiać, ale nie mogą przytrafiać się, kurczę, takie koszmarne wpadki Kiwiorowi, który naprawdę świetnie ostatnio wyglądał w reprezentacji. Nie mogą przytrafiać się nawet Wiśniewskiemu, mimo że to nie jest piłkarz Serie A. No mimo wszystko to nie przystoi. Jeszcze jedna kwestia. No brakowało, słuchajcie, też takiej równowagi w drugiej linii, brakowało płynności w rozegraniu, brakowało nam tempa, brakowało nam po prostu ataków pozycyjnych. Przecież taki idealny świat Jana Urbana, jeśli chodzi o futbol, to jest atak pozycyjny, to jest po prostu dominowanie poprzez atak pozycyjny. Jeśli my, grając z Maltą, nie jesteśmy w stanie czegoś takiego w ogóle wprowadzić, no to myślę, że notowania Bartka Slisza też mocno polecą. W dół oczywiście, w oczach Jana Urbana. Ponieważ brakowało nam tej płynności. Mam takie wrażenie, że w poprzednim meczu z Kapustką, choć to też nie był jakiś, wiecie, wybitny występ Kapustki w tym poprzednim meczu z Holandią, bo chociażby spalił jedną szansę właśnie na wyprowadzenie świetnej kontry, to my w tamtym meczu z Kapustką funkcjonowaliśmy lepiej, moim zdaniem, niż tutaj Zieliński ze Sliszem. I to, że ta druga linia nie funkcjonowała tak ogólnie, to nie jest wpływ Zielińskiego, ponieważ Zieliński zagrał bardzo dobry mecz. Zieliński zagrał świetne spotkanie, można powiedzieć. Tylko że też nie może być tak, że Piotr Zieliński w tej reprezentacji, jakby to powiedzieli Brazylijczycy, że ma być łukiem i strzałą, bo trochę zaczynamy od niego tego wymagać. Zaczynamy wymagać od Piotra Zielińskiego, żeby nie dość, że usprawnił wyprowadzenie piłki nawet z naszego pola karnego, bo była taka sytuacja w pierwszej połowie, kiedy trochę nasi obrońcy się pogubili. No i co zrobić? No co zrobić? No Piotrek Zieliński schodzi głęboko, dawaj do Zielka, no i od razu jest wyprowadzenie. Jedna linia minięta, no o to właśnie chodzi. Tylko że potem tego Piotrka może ci zabraknąć wyżej. A my w tym momencie oczekujemy od Zielka, który na standardy tej reprezentacji naprawdę jest wybitnym piłkarzem, że zaliczy pierwsze podanie w akcji, drugie podanie w akcji, trzecie podanie, czwarte, piąte. To w ogóle powinno wyglądać tak, że Zieliński powinien sobie odbijać tę piłkę po prostu jak od ściany od poszczególnych reprezentantów, tylko problem polega na tym, że oni tej piłki nie ochronią, że nie da się w ten sposób grać. Więc od Piotra Zielińskiego mam wrażenie, albo inaczej, ten mecz narzucił Piotrowi Zielińskiemu wymagania, żeby spełniał kilka funkcji. I on je spełnił. I on je spełnił. Ale w dużej mierze dlatego, że inni nie dali rady. I indywidualnie, i kolektywnie. Bo jeśli my w meczu z Maltą mamy bazować na zrywach pojedynczych piłkarzy, na tym, że raz się urwie Skóraś, na tym, że gdzieś wyjdzie na pozycję Kamiński, to są goście, którzy mogą stanowić przyszłość tej reprezentacji. Ale chodzi mi o to, że kolektywnie no, wyglądało to po prostu dramatycznie. Też pamiętam, była taka sytuacja w drugiej połowie, kiedy Piotr Zieliński znalazł się bliżej skrzydła I jeden z naszych obrońców, bodajże Kuba Kiwior, miał możliwość rozegrania do Slisza, który był ustawiony centralnie i mógłby ewentualnie poszukać strzału z dystansu. On zauważył go, ale od razu do Zielka. No to też z czegoś wynika. To też z czegoś wynika, dlatego że Zielek, będąc w teoretycznie dość bezpiecznej strefie, jest w stanie stworzyć większe niebezpieczeństwo niż inni nasi piłkarze, funkcjonując w tych, nazwijmy to, niebezpiecznych strefach, gdzie można poszukać otwierającego podania na przykład, czy sensownego strzału z dystansu. Bo to, że my nabijaliśmy tę statystykę strzałów z dystansu, to tak naprawdę niewiele nam mówi. Bo jeśli my mieliśmy w tym meczu problem z celnymi strzałami, jeśli po pierwszej połowie Malta była w stanie oddać, w pierwszej połowie była w stanie oddać pięć celnych uderzeń, a my dwa, no to co to w ogóle jest? No? Co, co to jest? Gdyby reprezentacja Polski była korporacją i gdyby selekcjoner reprezentacji Polski, choć mówię, ja tutaj mam straszny problem indywidualnie z piłkarzami po tym meczu. Straszny. Jeśli chodzi o te braki w koncentracji czy niektóre kuriozalne decyzje, ale gdyby reprezentacji, czyli na przykład grupie w jakiejś firmie postawiono pewne cele do zrealizowania, takie wiecie, K P I, po takim meczu. No jakby się to skończyło? Żaden cel nie został tak naprawdę zrealizowany. Żaden. No poza tym, że wygrałeś. Ale wygrałeś w taki sposób, no że wstyd w taki sposób wygrywać, szczerze. W taki sposób z Maltą to jest wstyd wygrywać. I ja nie jestem, słuchajcie, resultalistą. Za każdym razem to podkreślam. Nigdy nie patrzę na futbol przez pryzmat wyniku, o czym wielokrotnie na tym kanale mieliście okazję przekonywać się, zwłaszcza w kontekście meczów Realu Madryt i Barcelony, które zdarzało mi się chwalić, gdy, gdy przegrywały, albo ganić, gdy wygrywały. Tak samo jest tutaj. Niezwykle pozytywne wrażenie, które reprezentacja Polski pozostawiła w meczu z Holandią, zostało niewymazane, bo ten mecz będę pamiętał mimo wszystko, ono zostało ochlapane błotem po tym, co się wydarzyło w meczu z Maltą. Ta dysproporcja pomiędzy tymi meczami była tak strasznie uderzająca, że aż trudno w logiczny sposób wytłumaczyć, że podobna drużyna, podobna drużyna, no wiadomo, nie było Matiego Casha, jego też brakowało, dało się ten brak odczuć, nie oszukujmy się, mimo gola Pawła Wszołka. Trudno jest w logiczny sposób po prostu wytłumaczyć, w, w inny sposób niż brak koncentracji, brak odpowiedniego nastawienia, bo to było w tym meczu ewidentne, ewidentne, że drużyna średniej klasy europejskiej, jaką jest reprezentacja Polski, jest w stanie zanotować po prostu tak chore wahania formy podczas jednego zgrupowania. I oczywiście można powiedzieć, że ten proces się rozpoczyna, bo my i tak co chwilkę zmieniamy selekcjonerów, więc u nas proces zawsze się rozpoczyna. Ale nie, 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 moi drodzy, nie w meczu z Maltą, sorry. Gdybyśmy wdali się jeszcze w jakąś, nie wiem, wymianę ciosów, pojawiałyby się jakieś błędy, choć nie takie jak tutaj, ale gdybyśmy się wdawali w jakieś chaotyczne mecze, wymiany ciosów z ekipami typu Słowacja, nawet Szwecja, która jest w kryzysie. Wiele rzeczy można byłoby uzasadnić. Ale obrazu reprezentacji Polski w meczu z Maltą w żaden sensowny sposób usprawiedliwić się nie da. I ja jestem przekonany, że reprezentanci Polski podchodzą do tego meczu w identyczny sposób.
Bo gdyby oni na przykład obrazili się za krytykę, a jestem przekonany, że taka na nich spadnie po takim meczu, to po prostu fatalnie by o nich świadczyło. Ten mecz był koszmarny w naszym wykonaniu. Są piłkarze, którzy się uchronili, tak jak mówię, Piotr Zieliński to był lider reprezentacji, ale w tym meczu było zbyt wiele momentów, które były tak skrajnie oderwane od oczekiwanego poziomu. Bo błędy się mogą przytrafić. Każdy może przegrać pojedynek, każdy gdzieś może, wiecie, nie trafić z wślizgiem, nawet nawiązując do akcji bramkowej, która oczywiście była sekwencją błędów. Mówię o pierwszym golu oczywiście dla Maltańczyków. Ale mimo wszystko w tym meczu było zbyt dużo kuriozów. Zbyt dużo kuriozów. Dlatego podkreślam, że ja po tym meczu jestem po prostu trochę ugotowany. Nie ma tu poczucia apatii czy przygnębienia, tylko poczucie po prostu wielkiego wkurzenia. Tak to ujmę. Mimo że już jest późno i pewnie można byłoby sobie pozwolić na mocniejsze słowa. Nie ma tu apatii, nie ma tutaj obojętności. Jest po prostu pytanie, jak można było tak się skompromitować, to po pierwsze, a po drugie, jak można zaliczać aż tak chorą sinusoidę. Bo gdybyśmy my w meczu z Holandią zagrali tak, jak grywaliśmy często za kadencji Fernando Santosa, to być może taki mecz z Maltą byłby naturalną konsekwencją tego, co się ostatnio wydarzyło. A tutaj jest tak, a potem dno. Nie, sorry. Po prostu tego się nie da zaakceptować. Uff. Trzymajcie się, papa.